Za tydzień święto zmarłych. Wieluńska policja już teraz informuje, że podczas tego dnia, jak również całego długiego weekendu, będzie bacznie przyglądać się poczynaniom kierowców jadących na cmentarze. Przy nekropoliach, także tej wieluńskiej, stróże prawa będą kierować ruchem, więc bezwzględnie należy się stosować do ich wskazówek.
Zwracamy się ze szczególną prośbą do wszystkich, którzy będą brali udział w ruchu, do przestrzegania przepisów ruchu drogowego. Również do pieszych zwracamy się o to, żeby przechodząc przez jezdnię, idąc, również mieli oczy szeroko otwarte i przechodzili w miejscach do tego przeznaczonych. Do wszystkich uczestników ruchu mam też taką prośbę: w miejscach, gdzie będzie kierowany ruch ręcznie przez policjantów, a na pewno będzie tutaj przy wieluńskim cmentarzu, proszę sobie przypomnieć zasady, jakie obowiązują. Policjant ma tutaj pierwszeństwo i on jest przed znakami wszelkimi i to, co on będzie pokazywał, należy realizować. Do wszystkich pieszych, żeby uważali w miejscach, gdzie nie są pasy, gdzie będą przechodzić, z uwagi na ten wzmożony ruch, żeby dobrze sprawdzili, czy mogą przejść, żeby nie wchodzili pod pojazdy. Również z uwagi na aurę, jaka przeważnie jest w dniu zmarłych, czyli opady deszczu, śniegu, oby było słońce, ale jak widzimy z historii, zawsze, zawsze jest ta pogoda taka troszeczkę może niesprzyjająca poruszaniu się. Zmrok zapada dosyć wcześnie i tu również wyczulam, idąc gdzieś do cmentarzy, gdzie nie ma chodników, żeby iść prawidłowo stroną, żeby używać elementów odblaskowych. Mam też taką prośbę, żeby osoby, które udają się na cmentarz, a mogą dojść na cmentarz, żeby szli pieszo, żeby ten ruch zmniejszyć jak najbardziej. Jeżeli chodzi tutaj o Wieluń, parkingi tak jak były do tej pory, wszyscy znają, również na terenie szpitala będzie ten parking uruchomiony, będą tam służby porządkowe i też prosiłbym, aby parkować samochody w taki sposób, żeby nie utrudniać innym wyjazdu, żeby zabierać jak najmniej tego miejsca do parkowania, żeby jak najwięcej tych pojazdów mogło stanąć.
Czyli dojeżdżamy, panie inspektorze, do cmentarza, mamy policjanta i on tu jest w tej chwili najważniejszy i musimy postępować wedle tego, jak kieruje ruchem policjant.
Tak, dokładnie. Tutaj trzeba się po prostu podporządkować temu, co policjant będzie pokazywał i sygnalizował. To jest tutaj podstawą do tego, żeby ten ruch się odbywał i płynnie zarazem, i bezpiecznie. Do tej pory się to sprawdzało i myślę, że w tym roku również, jeżeli Wszyscy będą tego przestrzegać, będzie bezpiecznie.
Jeśli tak troszeczkę sięgniemy pamięcią do tyłu, jak te poprzednie święta zmarłych wyglądały tutaj w Wieluniu, w powiecie, względnie jest raczej spokojnie?
Tak, względnie jest zawsze spokojnie. Przy wszystkich tych ważniejszych cmentarzach zawsze jest wystawiony jakiś patrol, do którego można się zwrócić z pomocą. Policjanci w razie czy zatkania się jakiejś drogi, gdzie po prostu za dużo pojazdów jest zaparkowanych, starają się to udrożnić. I tak jak mówię, jeżeli wystąpi jakiś problem, jest na tyle patroli, że nie tylko ruchu drogowego, bo i również prewencji, że można się do takiego patrolu zwrócić o pomoc i na pewno taką pomoc każdy otrzyma.
Czyli akcja Znicz 1 listopada. Polecamy Państwa uwadze, naszym telewidzom szczególną ostrożność.
Tak jest. Przypominam również, że dzień przed Świętem Zmarłych obowiązuje zakaz poruszania się pojazdów powyżej 12 ton od godziny 18 do 22 i w pierwszego od 8 do 22.
Czyli przemieszczając się na cmentarzu mamy o tyle komfort, że nie będą nam na drodze przeszkadzały duże tiry.
Tak, dokładnie, także ten ruch nie będzie spowolniony przez te duże samochody i zmniejszy się na pewno zagrożenie przez to. Niemniej jednak zawsze wiadomo, że tych samochodów jest sporo, szczególnie na wjazdach i wyjazdach do dużych miejscowości, no i w okolicach właśnie cmentarzy. I tu należy właśnie zwrócić największą uwagę i piesi, żeby tutaj zwrócili tą uwagę, i kierowcy również. Może to, że jest to troszeczkę rozłożone na 3 dni, pozwoli na to, że ludzie nie będą w cudzysłowie gnać z cmentarza na cmentarz, żeby odwiedzić swoich zmarłych, tylko rozłożą sobie to w ciągu 3 dni i będzie to o wiele spokojniejsze i nie będzie takiego natężenia tylko 1 listopada, tylko rozłoży się to na pierwszy, drugi i trzeci.
Na cmentarzach trwają już prace porządkowe. Policja uczula, miejmy zawsze na oku swoje torby. Uśpiona czujność, chwila nieuwagi i możemy być po prostu okradzeni.
Policjanci jak zwykle, jak co roku w okresie tych świąt włączają się w działania zmierzające do zapewnienia bezpieczeństwa w trakcie Święta Zmarłych. Akcja Znicz rozpocznie się 31 października o godzinie 14 i potrwa do 3 listopada do późnych godzin wieczornych. Odwiedzając groby najbliższych, porządkując groby najbliższych, pamiętajmy o tym, aby nawet na chwilę nie pozostawiać torebek czy saszetek na ławkach przy grobach. Nie zabierajmy do porządkowania grobów przedmiotów drogocennych, przedmiotów, które tak naprawdę nie są nam potrzebne w tym momencie. Jeżeli przychodzimy na cmentarz porządkować groby swoich najbliższych, odwiedzać groby swoich najbliższych, nie pozostawiajmy nawet na chwilę torebek czy saszetek na ławkach, nie spuszczajmy z wzroku swoich torebek, bo to doskonały moment dla, tak jak pan redaktor powiedział, osób, które no niekoniecznie przychodzą na cmentarz odwiedzać groby swoich najbliższych. Odnotowujemy tego rodzaju sytuacje. Zdarzają się tego rodzaju sytuacje. Mieliśmy nawet osoby zatrzymane, które wykorzystywały właśnie nieuwagę osób pozostawiających torebkę w trakcie porządkowania swoich grobów, grobów swoich najbliższych.
Rozumiem, że nie wolno także złodziejom wynosić wiązanek zniczy, o to też bardzo Państwa prosimy, bo to też się zdarza.
Tutaj apelujemy do wszystkich, aby te drogocenne ozdoby, kwiaty czy drogie znicze położyć tak naprawdę na grobie dopiero 1 listopada. Jeżeli będziemy podróżować, to własnymi środkami transportu, samochodami, to należy je bezwzględnie sprawdzić, usunąć wszelkiego rodzaju usterki. Za kierownicę siadajmy zawsze trzeźwi i wypoczęci. Jeżeli jedziemy gdzieś dalej, to starajmy się wybierać na miejsce do postoju, miejsce zaludnione i oświetlone. Jeżeli poruszamy się środkami transportu, pociągiem bądź autobusem, czy w większych miastach tramwajem, to pamiętajmy, aby nie nosić portfeli w zewnętrznych kieszeniach swojej odzieży, zwłaszcza przy wysiadaniu bądź wsiadaniu w tych środkach transportu.
Miejmy nadzieję, że to wszystko w tegoroczne 1 listopada pójdzie płynnie. Mamy 3 dni, tak zwany długi weekend, więc może ten ruch, to odwiedzanie grobów się rozłoży po prostu w czasie.
Mamy taką nadzieję. Oczywiście policjanci, należy pamiętać o tym, że w miejscach, gdzie znajdują się nekropolie, mogą być zmiany w organizacji ruchu. Należy bezwzględnie podporządkować się poleceniom policjantów, którzy będą praktycznie przy każdej większej nekropolii, przy każdym większym cmentarzu. Pozwoli to nam na bezpieczne dotarcie do cmentarza. Pamiętajmy, że w tym dniu wszyscy chcemy wejść na cmentarz, czy piesi, czy ci, którzy przyjeżdżają swoimi samochodami. Tutaj jest taka nasza prośba. Powoli, spokojnie, nie śpieszmy się w tym dniu. Parkując pojazdy w miejscach do tego wyznaczonych, parkujmy tak, aby nie tarasowały one drogi wjazdu bądź wyjazdu. Jeżeli już wychodzimy z samochodu, pochowajmy rzeczy cenne, tak żeby nie były one na wierzchu, żeby nie stanowiły łupu dla pokusy dla złodzieja. Zamknijmy pojazd i koniecznie uruchommy urządzenia alarmowe.